Witamy Was serdecznie w naszym nowym przedsięwzięciu, jakim jest podcast, a dokładnie w serii, która będzie poświęcona 150-letniej historii muzealnictwa rolniczego w Polsce. To właśnie ponad pół wieku temu na ziemiach polskich w czasach zaborów zaczęły pojawiać się liczne wystawy rolnicze, wydarzenia, które miały promować postęp gospodarczy, prezentować nowinki techniczne, ale także pokazywać siłę narodu, który formalnie został pozbawiony państwa. Z pasji do tradycji, z szacunku do pracy rąk ludzkich i z potrzeby ocalenia pamięci o życiu na wsi 5 czerwca 1875 roku powstało w Warszawie Muzeum Przemysłu i Rolnictwa. Nasz podcast ma na celu przedstawienie tego, jakimi fascynującymi wydarzeniami były wystawy rolnicze, a także jak idea ta przerodziła się w muzealnictwo. Zapraszamy zatem na wspólną podróż przez często nieznany, a przez to niedoceniany, a niezwykle ciekawy fragment naszej historii. Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym podcaście realizowanym w Muzeum Rolnictwa w Szreniawie. Ja się nazywam Agnieszka Floryszczak, jestem kustoszką w tymże muzeum. Dzisiaj dalej będziemy rozmawiać o tradycji, historii, dziedzictwie już 150-letnim muzealnictwa rolniczego na ziemiach polskich. Moim dzisiejszym gościem jest Hania Ignatowicz, kustoszka w dziale historii wsi, która przy okazji tych obchodów jest odpowiedzialna za konferencję międzynarodową. Cześć, Haniu.
Cześć Agnieszko, witam Państwa.
Zanim przejdziemy do konferencji, ja chciałam Cię zapytać jeszcze o inną rzecz, bo w poprzednim podcaście rozmawialiśmy o wystawie Ekspozycja, która będzie udostępniona dla naszych zwiedzających we wrześniu tego roku, ale już od kilku miesięcy można oglądać inną wystawę, wystawę plenerową. I Ty jesteś autorką tej wystawy, więc może byś opowiedziała naszym słuchaczom o tym, gdzie można ją zobaczyć, o czym ona opowiada i dlaczego jest ciekawa.
Proszę Państwa, to jest 12 plansz. To jest wystawa polsko-angielska. Temat godny muzeum. 150 lat muzealnictwa rolniczego na ziemiach polskich. Chcieliśmy po prostu pokazać, że muzea rolnictwa są bardzo ważne na mapie muzealnictwa nie tylko krajowego, ale również zagranicznego. Chcieliśmy po prostu przybliżyć szerokiemu gronu publiczności właśnie ten temat. 12 plansz, no trudno było zmieścić 150 lat na 12 planszach, ale z kolegą Damianem Wiórkiem, z którym projektowaliśmy właśnie te plansze, Udało nam się to zrobić. Trzeba było przedstawić od początku, jak to wyglądało, czyli że nie było jako takiego muzeum, tylko były szkoły rolnicze, które zakładały gabinety, malutkie muzea, w których młodzież kształciła się. Czyli na przykład Wyższa Szkoła Rolnicza w Dublanach miała swoje gabinety inżynierii wiejskiej, tam prezentowała na przykład stare i nowe pługi, jakieś maszyny rolnicze, części do tych maszyn rolniczych i młodzież poznawała to, że tak powiem, naukowo-badawczo, czyli to nie było takie muzeum sensu stricte, tylko po prostu bardziej coś utylitarnego, użytecznego, gdzie można było zapoznać się z tematem pod względem takim naukowym, badawczym. Dopiero w 1875 roku powstało Muzeum Przemysłu i Rolnictwa w Warszawie, czyli na tej mapie czasu właśnie to jest ta data, od której liczymy powstanie i działanie muzealnictwa rolniczego na terenie Polski. I to muzeum też było wyjątkowe, nie takie jak teraz sobie wyobrażamy, czyli po prostu też bardziej stawiało na te potrzeby społeczeństwa XIX-wiecznego, które nie mogło kształcić się w języku polskim i to muzeum właśnie dawało szansę, żeby poznać rolnictwo i przemysł właśnie w taki naukowy, doświadczalny sposób i udostępniało rzeczywiście w sposób demokratyczny szerokim warstwom społecznym tą wiedzę.
Przepraszam, ja myślę, że przy tej okazji warto też wspomnieć, że tam chyba przez rok, jeżeli się nie mylę, również pracowała nasza noblistka Maria Skłodowska-Curie, która wyjechała do Francji po to, żeby się kształcić, bo w Polsce nie miała takiej szansy, ale zanim to zrobiła, to pracowała właśnie w pracowni chemicznej, więc myślę, że to jest też fakt mało znany, a godny podkreślenia.
Tak. W pracowni chemicznej. Tak, tak. Muzeum Przemysłu i Rolnictwa. Mhm. Tak, to muzeum właśnie dawało również szansę kształcenia dla kobiet i były tam też kursy rysunkowe, w których właśnie kobiety mogły też brać udział. Także to była taka wyjątkowa placówka. Kiedy oczywiście Polska odzyskała niepodległość w 1918 roku, zaczęto myśleć o takim muzeum typowo rolniczym, nie połączonym z przemysłem. To się niestety nie udało, mówiąc tak w skrócie, i dopiero muzeum takie typowo rolnicze powstało w 1964 roku, po wojnie, czyli to jesteśmy my, Muzeum Rolnictwa w Szreniawie. Również w tych latach powstawało Muzeum Rolnictwa imienia księdza Krzysztofa Kluka w Ciechanowcu. No istniejemy już ponad 60 lat i to właśnie pokazujemy na paru tutaj planszach, w jaki sposób działamy, jak ożywiamy dziedzictwo rolnicze, jaką rolę po prostu spełniamy w tym muzealnictwie rolniczym. Na tych planszach również Pasjonaci historii będą mogli właśnie zapoznać się z głównymi bohaterami muzealnictwa rolniczego, kto je utworzył, jakie były właśnie misje i cele, jakie powstawały instytucje właśnie związane z Muzeum Przemysłu i Rolnictwa w Warszawie. Między innymi z tego muzeum powstało Muzeum Etnograficzne w Warszawie czy Narodowe Muzeum Techniki w Warszawie. Kończąc tę część historyczną, właśnie przechodzimy przez te 12 plansz i dochodzimy do dosyć ważnej części związanej z misją muzealnictwa rolniczego. Staramy się przedstawić właśnie, jak ta ewolucja wyglądała od XIX wieku po czasy dzisiejsze. Zmieniają się czasy, zmieniają się wymagania społeczeństwa, w ogóle zmienia się ludność, czyli po prostu jest mniej ludności rolniczej, typowo wiejskiej, jest więcej ludności miejskiej. Jednocześnie wiemy, że nie możemy żyć bez rolnictwa, także to są takie właśnie tutaj dylematy. Myślę, że jeszcze o tej ewolucji misji sobie później porozmawiamy.
Tak, wrócimy do tego tematu jeszcze.
Wrócimy do tego tematu i na samym końcu właśnie tych planszy znajduje się plan naszego jubileuszu, żeby po prostu widzowie mogli zapoznać się z harmonogramem tych naszych uroczystości. Naszą wystawę można oglądać u nas w muzeum przed Pałacykiem, jak również, jeżeli ktoś będzie w Warszawie, to na Krakowskim Przedmieściu, przed Narodowym Instytutem Kultury i Dziedzictwa Wsi do 6 sierpnia można tą wystawę zobaczyć.
I mamy jeszcze plany na inne miejsca, ale na razie nie będziemy ich zdradzać. Jak już będziemy mieć co do nich pewność, to będziemy na pewno Państwa o tym informować. Tak, zachęcamy Państwa do tego, żeby Państwo zobaczyli tę wystawę, bo jest naprawdę ciekawa i można się dowiedzieć rzeczy, o które na pierwszy rzut, ja już to mówiłam w poprzednim naszym podcaście, mogą być mało interesujące, a okazuje się, że to jest naprawdę kawałek naszej historii, który należy znać zwyczajnie. Na planszach można zobaczyć też logo, które zostało specjalnie zaprojektowane z okazji tego lecia, o którym dzisiaj rozmawiamy. Czy możesz dwa słowa o tym logotypie powiedzieć?
Tak, logotyp został zaprojektowany przez profesora Mirosława Adamczyka z Uniwersytetu Artystycznego w Poznaniu. Rzeczywiście w bardzo taki lapidarny sposób przedstawia po prostu 150 cyfrę, liczbę 150, gdzie 0 jest w postaci trybiku maszyny rolniczej podzielonej na trzy części w kolorze niebieskim nieba, zielonym trawy i pomarańczowym. To można sobie już tutaj <laughs> dopowiedzieć. I oczywiście napis lat muzealnictwa rolniczego.
Tak, mnie się to kojarzy, to zero również z układem pól, ale to właśnie o to chodzi, żeby każdy z nas mógł zinterpretować to na swój własny sposób.
Tak właśnie.
Dobrze, ale jeżeli chodzi o obchody tego jubileuszu, to jesteś odpowiedzialna i organizacyjnie, i merytorycznie za międzynarodową konferencję. Jak sama nazwa mówi, zaprosiliśmy na nią nie tylko uczestników z naszego kraju, ale również z całej Europy. I chciałabym, żebyś jeszcze powiedziała może kilka słów właśnie o tej konferencji, jaka będzie tematyka, jakie będą zagadnienia, kogo zaprosiliśmy i co ciekawego będzie można usłyszeć na niej.
Konferencja jest dwudniowa, międzynarodowa, jak powiedziałaś, trwająca od 18 do 19 września. Jest dosyć gęsty program, jak wyraził się jeden z profesorów, który jest opiekunem merytorycznym naszej konferencji, także będzie czego posłuchać, a później będzie co publikować. Będzie 4 panele. Pierwszy panel, który będzie mówił typowo o historii muzealnictwa rolniczego. Powiem tylko w skrócie, jakie będą zagadnienia, czyli będziemy mówić o historii Muzeum Przemysłu i Rolnictwa w Warszawie, o tym, jak wystawy rolniczo-przemysłowe miały wpływ na powstawanie kolekcji właśnie tego Muzeum Warszawskiego. Będziemy mówić o zbiorach rolniczych jako laboratoriach naukowych, właśnie to, co było najbardziej popularne w epoce rozbiorów. Będziemy mówić o kolekcji etnograficznej, która powstawała przy Muzeum Przemysłu i Rolnictwa w Warszawie, trochę o początkach działalności Muzeum Rolnictwa w Szreniawie, trochę o Muzeum Rolnictwa w Ciechanowcu, jak również o zbiorach Muzeum SGGW, które również powstało z Muzeum Przemysłu i Rolnictwa w Warszawie. Czyli to jest ten panel historyczny, który wprowadza nas właśnie do tematyki. Później będzie temat związany z dzisiejszą działalnością. Będziemy mówić o dziedzictwie niematerialnym, który jest ważnym aspektem w promowaniu wiedzy o rolnictwie. Będziemy mówić o szansach i zagrożeniach związanych właśnie z zbiorami rolniczymi, z ich pozyskiwaniem, ich magazynowaniem. Wiemy, że jest to dosyć trudna tematyka związana właśnie z właściwą konserwacją, z przechowywaniem. Są to często obiekty wielkogabarytowe, dlatego też o tym temacie będziemy mówić.
I przede wszystkim różnorodne, tak?
Bardzo różnorodne, różnorodne pod względem materiałowym również. Będziemy mówić o Centralnym Magazynie Zbiorów, wyjątkowym projekcie, który został uskuteczniony w Muzeum Rolnictwa w Ciechanowcu. Oczywiście o edukacji w muzeach rolniczych, o roli żywego dziedzictwa, czyli na przykład o zwierzętach gospodarskich w muzeach rolniczych. Będziemy mówić o małych muzeach rolniczych, takich prywatnych, może trochę zapomnianych, niedocenianych, które działają właśnie z prywatnych inicjatyw. To będzie ta część poświęcona teraźniejszości i jeszcze ta część związana z przyszłością, którą łączymy również z tą częścią gości zagranicznych. I tu będziemy rozmawiać o nowej definicji muzeum, jak muzea rolnicze w ogóle w tą definicję się wpisują. Będziemy mówić o rozwoju naszego muzeum, bo planujemy pozyskać nowe tereny, żeby rzeczywiście móc rozwinąć skrzydła, to musimy mieć nowe tereny do działalności. Będziemy mówić o wieloaspektowej interpretacji zabytków techniki i nasi goście zagraniczni, między innymi z Francji, ze Słowenii, z Węgier, z Anglii czy z Czech, będą nam opowiadać o swoich doświadczeniach związanych z muzealnictwem rolniczym. Bardzo nas interesuje, w jaki sposób oni odnoszą się do zarządzania zbiorami, do kadry w muzeach rolniczych, bo rzeczywiście ta kadra musi być multidyscyplinarna, która ma szeroką wiedzę. Każdy z nas wie o tym, że mamy problemy z kadrą, bo ludzie odchodzą na emeryturę, a młodzi mogą być czasami nawet niezainteresowani tą tematyką, stąd częściej się pewno zgłaszają do muzeów artystycznych niż do muzeów techniczno-rolniczych. Jak wygląda upowszechnianie tego materialnego i niematerialnego dziedzictwa, także na ten temat będziemy rozmawiać, a w panelu czwartym zrobimy sobie taką konkluzję tych wszystkich naszych przemyśleń. Może uda nam się jakieś postulaty do ministerstwa sformułować, żeby to muzealnictwo rolnicze, techniczno-rolnicze nie upadło, tylko żeby po prostu dalej się rozwijało.
Brzmi to wszystko bardzo ciekawie. Oczywiście są to tematy, jak Państwo mogli usłyszeć, przeznaczone i znowu teoretycznie dla wąskiego grona odbiorców. Z racji organizacyjnych też nie wszyscy z Państwa będą mogli uczestniczyć zapewne w tej konferencji, ale mamy dobrą wiadomość. Powstanie publikacja pokonferencyjna, gdzie będą ujęte referaty, wystąpienia naszych gości, więc będą sobie mogli Państwo, mam nadzieję chętnie, poczytać o tym wszystkim, o czym Hania przed chwilą opowiadała. Jeszcze tylko dla porządku wspomnijmy, że ta konferencja odbędzie się 18 i 19 września 2025 roku. Mówiłaś tutaj tak już przy końcówce tej swojej wypowiedzi o konferencjach, o tym, że my jako muzealnicy musimy być wielofunkcyjni i multidyscyplinarni. I no my wszyscy pewnie, ale jesteś tym przykładem, jesteś z wykształcenia historyczką sztuki, a zajmujesz się naprawdę wieloma tematami u nas w muzeum. Między innymi tym, o czym już wspominałaś przy okazji tej wystawy planszowej, o tym, wiem, że napisałaś też o tym artykuł, o tym, jak zmienia się misja współczesnych muzeów rolniczych i w jaki sposób ona musi właściwie odpowiadać na wyzwania dzisiejszego świata, tak to nazwijmy, i oczekiwań zwiedzających i szeroko rozumianej publiczności. Czy kilka słów mogłabyś nam o tym powiedzieć?
Tak, wydaje mi się, że w ogóle muzealnictwo światowe, te rolniczo-techniczne, zastanawia się, w jaki sposób teraz współczesnemu odbiorcy przedstawić coś, czego już rzeczywiście, o czym już dawno ludzie zapomnieli, tak? O tych dawnych maszynach. Zresztą trudno nawet mówić nam o współczesnym rolnictwie, ponieważ tak szybki postęp cywilizacyjny powoduje, że my nie mamy wiedzy nawet o współczesnych maszynach rolniczych. Prześledźmy sobie jeszcze tak na momencik tą ewolucję misji muzealnictwa rolniczego, czyli tak jak mówiłam, w XIX wieku przede wszystkim starano się o to, aby przemysłowcy i gospodarze wiejscy mogli mieć miejsce, gdzie będą mogli właśnie przebadać te przedmioty, zobaczyć je, jak one działają, nauczyć się czegoś, ponieważ nie było jako tako szkół rolniczych, nie mogły się one rozwijać ze względu na zabory. Później w dwudziestoleciu międzywojennym też mówiono, że muzeum nie może być tylko takim zbiorem przypadkowych eksponatów, ale musi wykazywać właśnie jakąś rewolucję techniczną. Musi być to wszystko tak jakoś usystematyzowane i nadal ma służyć oczywiście wiedzy społeczeństwa. Ciekawą definicją takiego współczesnego już muzealnictwa rolniczego tą definicję stworzyła dr Katarzyna Barańska w 2009 roku podczas naszej konferencji z okazji właśnie 140-lecia muzealnictwa rolniczego na ziemiach polskich. I czy to było 135, nie pamiętam, ale była jakaś rocznica. I powiedziała ona znamienne słowa, że muzea mają szansę stać się takimi miejscami, które w chaosie codzienności będą przypominały o pierwotnym sensie przedmiotów, o wartościach w nich zawartych i pielęgnowanych przez pokolenia. Wydaje się również, że muzea, które opowiadają historię o sposobach zaspokajania najbardziej podstawowych potrzeb człowieka, czyli pożywienia, ubioru i schronienia, mogą mieć szczególne zadanie do spełnienia, czyli to jesteśmy my, ja to tak czuję. Potrzeby te bowiem nie ulegają zmianie. To, co się zmienia, to sposoby i style ich zaspokajania. I to właśnie one znajdują swoje miejsce w magazynach i na wystawach w muzeach rolnictwa. Także proszę Państwa, my mówimy o codziennym życiu. Tak można skonkludować właśnie tą naszą codzienną misję. Mamy kontakt w ramach Międzynarodowego Stowarzyszenia Muzeów Rolniczych z muzeami nie tylko w Europie, ale również na świecie. I one jasno mówią o ogromnej roli pokazu, na przykład jak zbieramy zboże, może dawnymi technikami, może to nie jest takie aktualne, ale jednak uświadamiają ludności, widzom ten trud rolniczy, tak, jak robimy chleb, do czego kiedyś służyła centryfuga, tak? Czyli to są takie niby dawne rzeczy, ale one mówią o naszych korzeniach, co jest bardzo ważne i o tym, w jaki sposób pozyskiwać żywność, prawda, ubranie jak zbudować dom. Teraz za tym tęsknimy, tęsknimy też za dawnym rzemiosłem, bo przecież wielu ludzi chodzi na różnorakie właśnie szkolenia, jakieś warsztaty, prawda, gdzie są warsztaty z ciesiołki, prawda, ze stolarstwa, to są z garncarstwa, bardzo modne rzeczy.
Warsztaty.
Ludzie właśnie odchodzą od komputera i idą w kierunku właśnie tych manualnych, unikatowych właśnie takich czynności, które kiedyś były tak znane naszym pradziadkom, że uważano to za coś zwykłego. Teraz te osoby umarły i teraz to my jesteśmy tym depozytariuszem tego dziedzictwa, między innymi właśnie niematerialnego, czyli związanego właśnie z dawnymi umiejętnościami. I tak podsumowując tą moją wypowiedź związaną właśnie z ewolucją tego muzealnictwa rolniczego, taki badacz Tom Keller, który jest przewodniczącym Amerykańskiego Stowarzyszenia Żywej Historii Rolnictwa i Muzeów Rolniczych, powiedział takie znamienne zdanie, że tak jak gospodarstwa karmią nasze ciała, muzea karmią nasze umysły i dusze. Prawdopodobnie muzea rolnicze robią jedno i drugie.
Bardzo to ładne. Ja tylko jeszcze nawiążę a propos tego, co mówiłaś, że mamy tą potrzebę wracania do korzeni. Chociażby nasza impreza Poznańska Pyra, która od lat cieszy się niesłabnącą popularnością i co roku jesteśmy zdziwieni ilością zwiedzających, którzy, powiem kolokwialnie, mają ochotę pogrzebać w ziemi po prostu i poszukać tych ziemniaków, a nie iść do dyskontu i je zwyczajnie kupić, więc rzeczywiście to wciąż istnieje i jakkolwiek byśmy nie naszych ekspozycji nie uatrakcyjniali jakimikolwiek multimediami, no to jednak ta ziemia, i znowu tu będzie kolokwializm, za paznokciami, jednak to jest to, czego potrzebują widzowie, może nie na co dzień, prawda, ale rzeczywiście przy okazji tego typu imprez.
Potrzebują nasi współcześni widzowie.
No ale właśnie, też trochę rozszerzając, chociaż bardzo szczegółowo opowiedziałaś o tych zmianach, ale myślę, że też warte jest podkreślenia to, że współcześnie mimo wszystko musimy zreinterpretować to dziedzictwo rolnicze, no bo rolnictwo się zmienia i też perspektywa muzealników patrzenia na nie się zmienia. I właśnie jak to zrobić, czy sobie będziemy odpowiadać na to, czy możesz nam coś o tym powiedzieć, jak uczynić te współczesne muzealnictwo rolnicze bardziej zrozumiałym, atrakcyjnym, angażującym. Myślę, że to jest ważne słowo. I jak tą taką tradycyjny sposób patrzenia, tradycyjną narrację wpleść w nowe konteksty, czy to kulturowe, społeczne, ekologiczne, to też jest taki myślę, ważny teraz temat dla nas wszystkich.
Tak, zadajemy sobie to pytanie podczas kongresów rolniczych. Rzeczywiście przypatrujemy się, co nam podaje rzeczywistość, teraz aktualne wydarzenia i jak możemy na nie odpowiedzieć, posługując się naszymi zbiorami. Powstają takie pytania, na przykład o GMO, prawda? O zmiany społeczne na wsiach, na terenach wiejskich, o zastosowaniu chemii w rolnictwie, jej wpływie na środowisko.
W jaki sposób kultywować tą pamięć historyczną, jak mówić zrozumiale o przeszłości, teraźniejszości i przyszłości rolnictwa. To jest dosyć trudne. My na przykład obraliśmy drogę ożywiania rolnictwa, czyli tak jak wspomniałaś, prawda, mamy pokazy pracy czy rzemieślników, czy zwiedzający mogą samodzielnie wykonać jakąś pracę rolniczą drobną. Mamy pokazy maszyn rolniczych, mamy sad dawnych odmian jabłoni, mamy żywe zwierzęta gospodarskie, także jakby ci ludzie mają współuczestniczyć właśnie w tym dziedzictwie, stają się jakby jego uczestnikami i wydaje mi się, że wiele muzeów w ten sposób działa. Również na świecie tworzą się muzea, na przykład w Anglii jest takie muzeum poświęcone tylko i wyłącznie żywności, także na ten temat ludzie chcą rozmawiać. Boimy się też zamknąć w przeszłości, żeby nie stać się tylko muzeum historii rolnictwa, także musimy brać te wyzwania, że tak powiem, mężnie, tak, współczesności i patrzeć, w jaki sposób te dawne przedmioty mogą nam o tym opowiedzieć.
Współczesności.
To jest trudne, ta reinterpretacja jest trudna. Trzeba znaleźć rzeczywiście sposób na dotarcie do umysłu współczesnego człowieka, już do młodego człowieka. To jest naprawdę wyzwanie dosyć takie karkołomne, żeby chociaż przez moment on mógł zrozumieć to, co się działo w przeszłości, żeby mógł patrzeć również na teraźniejszość innymi oczyma.
Tak, no mi się wydaje, że my już ten moment w muzealnictwie zachłyśnięcia się nowoczesnością, multimediami i pochodnymi już mamy za sobą i już wiemy, że ten kontakt w cudzysłowie z żywym eksponatem myślę, że jest najważniejszy, że to można zobaczyć u nas w muzeum, czasem dotknąć, nie wszystko, drodzy Państwo, pamiętajmy o tym, że rzeczywiście można z tym obcować.
Mhm. Najcenniejszy. Mhm.
To jest niezwykle ważne. Ja to przytoczę taką historyjkę. Niedawno się dowiedziałam, że jedna z koleżanek, która z nami pracuje już wiele lat, dopiero pierwszy raz na własne oczy zobaczyła silos, jak zaczęła pracować w muzeum i drugiej koleżanki pytała, co to takiego jest. I to nie wynikało z tego, że po prostu z jej niewiedzy, tylko z tego, że się wychowała w mieście właśnie i nie miała styczności z takimi rzeczami. A teraz o takie sytuacje jest coraz trudniej, nie? Że często dzieci do nas przyjeżdżające tak blisko widzą zwierzęta po raz pierwszy, więc myślę, że wciąż to obcowanie z żywym eksponatem, ze zwierzętami jest niezwykle ważne. Myślę, że wyczerpałyśmy temat, tak szeroko rozmawiałyśmy o tym wszystkim, że każdy z Państwa, z naszych słuchaczy będzie w stanie coś dla siebie wyciągnąć z tej rozmowy. W każdym razie ja bardzo, Haniu, Tobie dziękuję za tę rozmowę. Myślę, że była ona super ciekawa.
Dziękuję, Agnieszka.
Dziękuję, Haniu.
Dziękując Państwu za tę rozmowę, chciałam zaprosić na kolejną, która zapowiada się równie ciekawie, bo będziemy opowiadać o imprezie plenerowej, która we wrześniu odbędzie się na terenie naszego muzeum. Impreza nosi wiele mówiący tytuł Traktor Fest, a więcej szczegółów już w kolejnym podcaście. Do usłyszenia.